No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj będziemy pisać posta, ale widzę, że musimy znaleźć jego części, bo na razie mamy jedną z sześciu, więc yy, wiecie, rozumiecie, trzeba się ogarnąć i trzeba tutaj trochę rzeczy pokraść. Nie chcę ze mną gadać, dobra. Tu jest jakaś winda, ale to tylko na dół mogę zjechać nią, nie?
O, a dzisiaj wymyślił tego swojego epickiego posta. No żal kropka p l. Przecież nikt tych naszych głupot nie czyta. Ludzie się już na necie śmieją, że jesteśmy ruskimi trollami.
Tak.
To teraz dojdzie, że jeszcze debilami.
<laughs>
Jeszcze Gwidon okupuje kibel. Gwidon, kurwa, ile tam siedzisz, daj się ludziom wysrać.
Nie, nie ma takiej opcji. Biedny Gwidon.
Mówię ci, Konrad, ja już nie daję rady.
Ej, a ty gdzie się pchasz?
Nie ma kolejki, nie ma czegoś takiego.
Kolejka jest.
W ogóle nie istnieje takie słowo.
Cholera jasna, Konrad, on chyba słyszał naszą rozmowę. Jesteś z H R-u i przyszedłeś węszyć? Gadaj!
Gwidon!
Po pierwsze, jedyne co wywęszyłem, to to, że wasz kolega chyba powoli się zaczął rozkładać, bo żadna istota ludzka nie powinna tak pachnieć. A po drugie, nie mam zielonego pojęcia, o czym mówicie i nic mnie to nie obchodzi.
Łamie, jak znów pewnie jest z managementu, mamy przesrane. Lepiej pozbądźmy się typa, zanim on nas zaraportuje.
Nie, no będą mnie bić.
Gwidon, wyłaź, cholera jasna, kryzysowa sytuacja!
O nie! Nie chciałam tego słyszeć. O, Gwidon! Gwidon na kiblu! Nie, nie wierzę. Słuchajcie, to co tu się dzieje, to jest po prostu zło. Ale już przyspieszam.
Sponsorem dzisiejszej walki jest NerdVPN.
No. Ileż ja tu zgniłych owoców nażarłam. To chcemy, no. Dobra, mamy fragment. A mogę wejść, skoro Gwidon już wyszedł? Gwidon, no! W kuchni. W kuchni też może coś być.
Tej kawy nie da się pić, gorzka jak życie na zleceniówce.
Znowu będę musiała się z nimi bić.
No bo znowu nie ma cukru. Ktoś mówił, że cały zapas trafił do gabinetu prezesa.
Serio? Po co mu tyle?
Mówią, że robi sobie herbatkę z łez praktykantów. Ale naturalnie wychodzi za słona, więc musi dosładzać. Ale spokojnie, chłopaki z I T skoczyli właśnie do sklepu i o ile nie wrócą z samymi energolami, to może coś przyniosą.
Okej. Czyli już wiemy, gdzie jest cukier. Ale tutaj nie ma nic. Kim jesteś? <laughs> Jesteś zwycięzcą. Płacz przez łzy czy coś. Live loud, love. <laughs> Ho, ho, ho. Dobra, y, słuchajcie. Słuchajcie, kolego, skoro tutaj nie mamy żadnego posta, to wychodzimy. Kibel nie, ale może da się zjechać właśnie na dół. Może tam coś będzie. Kobieto, masz jakiegoś posta mi tutaj coś tego jest. Pani, ja chcę Astariona. Dobra, yy, nie no, nie wychodzę stąd. Jak już tutaj wlazłam, to, to trzeba dokończyć sprawę. Dobra, gdzie by tu? Tam nic nie ma, tu nic nie ma. Nie pojawiło się tu nic, jak wyszłam? Nie bardzo. Nie bardzo. Depopulować i sprzedawać więcej, uwielbiam to. To jest takie połączenie, że po prostu nikt by na to nie wpadł. No nie widzę nic. Halo? Jest tu coś jeszcze? No bo ja potrzebuję jeszcze, kurde, sześć, y, czterech kartek, nie sześciu.
Tu się chillujecie, to dobrze.
No to nie wiem, może coś o Żydach, czy kontrolują świat. Klasyk, będą dobre zasięgi.
Tak, tak, tak. No i ta czapeczka foliowa.
Nie, nie, stary. Pomyśl trochę poza pudełkiem. Musimy pójść w lifestyle. Lobby żydowskie chce zakazać disco polo. Ludzie muszą się wkurzyć. To dopiero pobudza algorytmy.
Tak, tak.
Ty, czy on się nie wygląda na e, Sambielskiego?
O nie!
No, trochę tak. Z profilu by się zgadzało. Wydatny know-how.
Zostaw mój nos w świętym spokoju, halo!
E, kolego, powiedz, co myślisz o disco polo?
Szczerze? Nie jestem fanem.
Ja też.
No cholera, dziwnie tak choć raz nie w czymś rację.
Później będzie czas na świętowanie. Teraz pora zneutralizować sabotażystę.
O nie, znowu. Dobra, przyspieszam. Łej, oni zaczynają, o nie!
Sponsorem dzisiejszej walki jest NordVPN.
No brawo, Szymuś. Dobra, ale idziemy tu. Okej, czyli jeszcze trzech mi brakuje. A ja już nie mam pomysłu, gdzie pójść. Jeszcze jest ten kibel jeden. I nie wiem. Chyba że tu po drodze coś... O, super. Tu jest. Ale gdzie ostatni fragment będzie? Halo? Coś przegapiłam? Bo tu nie mogę wejść, prawda?
Potrzeba karty magnetycznej.
No, potrzeba karty ma- magnetycznej, super, hiper, ale skąd mam ją zabrać? Gdzie mam ją zdobyć? W chillroomie nie ma. Potrzebujemy ostatniej kartki z fragmentem posta, no.
Tu serio nic nie było? A co z tym tu? Też nie. Nie, no nie ma nic. Yy, poszukam i jak znajdę, to wrócę.
A few moments later.
Okej, jestem ślepa. Znalazłam. I co teraz? Złóż posta w całość w sali konferencyjnej. Okej. To mogę zrobić. Ej. Ciekawe, o czym będzie ten post. Aha, czyli pewnie tutaj mam... Aha, tu mam go złożyć. Ja, ktoś starł. Pijesz... Pijesz wodę? Przestań. To nie przypadek, że częściej po niej sikasz. Twój... Woda zawiera mikrochipy. Twój organizm próbuje się ich pozbyć. Udostępnij, zanim zablokują ci internet. Woda to pułapka. Polsko, wstań. Jej!
No, muszę przyznać, imponujące. Sam bym na to nie wpadł.
Naprawdę?
No ale wiesz co? Im dłużej patrzę na tego posta, tym bardziej coś mi tu nie gra.
Co ci znowu nie gra?
Jest za bardzo logiczny i nie ma żadnych błędów ortograficznych, a to może oznaczać tylko jedno.
Bo to zdolni ludzie pisali.
Ty nie jesteś jednym z nas.
<gasps> O nie!
No popatrz, może i kolega ma I Q na poziomie temperatury pokojowej, ale za to jaki jest przenikliwy.
<laughs>
Nie dziwota, że zrobili z niego menedżera.
No i teraz będziemy się bić?
Wysłali cię, żeby rozwalić naszą operację od środka, tak?
Jasne, jasne.
Nie szkodzi.
Ja nawet nie wiem, o co wam chodzi.
Bo wiesz, patrzę na ciebie i widzę potencjał surowy, nieoszlifowany.
Potencjał. Diament. Jak Jafar w Aladynie.
Dam ci więc szansę. Możesz teraz wybrać, po której stronie chcesz się opowiedzieć. Po stronie lewackich przegrywów, czy po stronie świetlanej przyszłości.
Nie no, on miał iść w lewicę, nie?
Wyobraź to sobie. Benefity bez limitu. Owocowe czwartki codziennie. Własny zespół, służbowa hulajnoga.
<laughs> Służbowa hulajnoga.
Razem możemy otworzyć oczy wielu bezwolnym lemingom.
E, dzięki, ale jak będę chciał poczytać głupoty, to sięgnę po dziennik ustaw w Sejmie.
Tak.
Tam przynajmniej nikt mi nie wciska hulajnogi.
No nic. Skoro taki jest twój wybór, pozostaje nam zarządzanie przez konflikt.
O ty. No dobra. Ojej, ilu ich tam jest?
Skubaniec otoczył się armią praktykantów. Chyba obiecał im płatny staż za ochronę, bo są jacyś dziwnie zmotywowani.
Dobra, ale mamy kotłownię, kołownię. Kim teraz jesteś? Kołkownią, dobra. Aha, on, on tutaj cały czas teraz jest. Ej, a dlaczego nie mogę? A, bo to Kasiniak.
Kurde. Szymuś, chodź tu. Na tym mi zależało, nie? Żeby tego ululać. Dobra, słuchaj. Najpierw podejdziesz tu, a potem dopiero cię wyleczymy troszkę. Stażysty! Ja mam nadzieję, że jesteście tak trochę bardziej na dwa strzały. Czy coś. Jej. Ilu ich tutaj jest? Słuchaj, lecimy. Dobra, to wiecie co? Przyspieszam, nie?
Sponsorem dzisiejszej uwagi jest
Cholera, gdy wystarczająco długo nic nie robi, to go awansuje. Lepiej zająć się nim jak najszybciej, bo będzie coraz skuteczniej motywował swoje mięso armatnie.
Oh no.
O kurde, jak to długo trwało i mi padł w ogóle mój poseł ulubiony. Moja patelnia mi padła, ale wiecie, no przynajmniej mamy teraz kartę magnetyczną. Patelnia się wykaraskał. Pójdziemy do tej kuchni, ja trochę pokupię rzeczy, wiecie, bo, bo ewidentnie y, się wyprztykałam, a przyda mi się. Co by tutaj kupić? Ile ja mam w ogóle kasy? Nie bardzo mam kasy, ale mogę sprzedać takie rzeczy. To proszę, o, mam nawet dwa, super. To sprzedamy i to sprzedamy i to. I te raporty. I proszę bardzo, i mam kupę kasy teraz. No i mogę sobie kupić coś, co mi będzie przywracać punkty akcji. Okej. Lawendowe latte, a ja lubię. <laughs> Jeśli mam być, jeszcze to mogę sprzedać. O, no proszę, pucharek sprzedałam i teraz, teraz to mogę ten. Jeden punkt akcji to tak mało. To bym mogła jeszcze kupić. I to jest dobre. Dobra, więcej nie. Wychodzimy. Tych pieniędzy to ja dostałam więcej, chciałabym powiedzieć, a nie tylko plus pięć, ale okej. Mamy tą kartę magnetyczną, więc idziemy do biura tego menadżera, czy co to, to tam było. Bo ja już tutaj trzydzieści dwie minuty nagrywam, ale będę przyspieszać te walki, więc no, wyjdzie potem krócej. Dobra, to wejdziemy sobie tu. O. Dobra.
Co my tutaj jeszcze mamy? Zegarek, to można sprzedać. Zapewne długopis pewnie też. O, jest ta właściwa. A jakieś żarcie? Coś tego jest? Takie duperele tutaj były. No dobra, no to co? To idziemy pod windę i ją odblokujemy. I jak nią wjedziemy, to zakończę najprawdopodobniej. Chyba że zaraz na dzień dobry będę miała jakąś walkę, ale wątpię w to, bo... No bo no. <laughs> No bo no, tak. Aha.
Gabinet Memcena. Ciekawie się tu urządził.
Pieniądze widzę.
Skromnie.
Aha, złote, a skromne.
Prawdziwy z ciebie kapitalista. A jak widać, kapitalizm otwiera wiele dróg.
Tak. Dobra, ale to zaraz. Najpierw tu pochodzę, pozbieram rzeczy, bo w takich miejscach zawsze są fajne rzeczy. Co to jest? Co tutaj się dzieje?
Skaner siatkówki oka. Bez gały Memcena nic tu nie ugramy.
O nie! Gała Memcena nam jest potrzebna. Dobra, słuchajcie. Nie będę przechodzić na razie przez te drzwi, tylko po prostu zakończę. Mam nadzieję, że pisanie posta, e, Wam się podobało. E, nie podobało mi się, że było aż tyle walk, no ale co ja pocznę? Ta gra na tym polega, że się walczy. No i tyle. E, będę przyspieszać, także nie wiem, nie wiem jak długi wyjdzie ten odcinek, dwadzieścia parę minut pewnie. No ale to dobrze. No i ten, jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!